Dziękuję, dobranoc. Coś mówiłeś?
Uuu.
Czemu to przełączyłeś?
Przepraszam!
No jest koniec, przecież to jest najpiękniejsza bramka, jaką strzeliłem w ogóle w historii.
Nie mogę znaleźć zajęcia, to zarzucam nowe dziaby. Wiecznie oczy mam czerwone i to nie przez sharingany. Po prostu lubię dużo palić jak Maurizio Sarri. Dzisiaj wsiadam w stary Civic, a jutro w nowe Ferrari.
Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie w drugim odcinku z FIFA 21 i zostajemy dalej przy ekipie Quality. Dzisiaj reprezentant właśnie tego labelu Szymi Szyms Siemano.
Witam serdecznie, hej.
Cześć, byku. Słuchaj, od razu zacznijmy sobie tak. Manchester City, Liverpool lecimy. Jesteś fanem Liverpoolu, czy tak bardziej wybierasz pod Fifkę?
Bardziej pod Fifkę, ale lubię Liverpool ze względu na Jurgena Kloppa, który był trenerem Borussii, który jestem fanem z kolei, także taki trochę łańcuszek się tu stworzył.
Okej.
No. Ale liczę na dobrą dyspozycję dzisiaj graczy Liverpoolu.
Proste, proste, słuchaj, to tak samo jak ja na City. Słuchaj, wejdźmy sobie w ten mecz w takim razie. Ty w ogóle jesteś fifowiec, bo wiesz, zapytałem się ciebie przed meczem, ale tak mi kurwa nie chciałeś odpowiedzieć. To teraz już możesz mówić, bo już nie da się tego cofnąć. Czekaj, może tak zagramy, o.
Aha, o, tak będzie najlepiej. No. Wiesz co, ja jestem fifowiec, może trochę niedzielny taki, ale gram w FIFA odkąd pamiętam.
No, mów, jak to jest? Mhm.
Pierwszą chyba grałem w 9.8.
Okej.
I bardzo lubię grać w FIFA, natomiast gdzieś tam te ultimate'y czy coś to raczej nie są dla mnie, bo ja się tam za bardzo denerwuję, wiesz?
Rozumiem, rozumiem. No tak, ja wiesz, ja tylko w Ultimate właśnie łupię. I rozumiem twoje jakby zdenerwowanie i w ogóle, chociaż nie potrafiłem odpuścić, nie, tak naprawdę i zawsze zawsze w tego Ultimate'a grałem.
Tak. Ja też miałem taki okres, wiesz? Ale bardziej wolę tak gdzieś przy piwku z kumplami sobie usiąść, coś tam popykać, niż gdzieś tam się wczuwać internetowo.
Czumam.
Chociaż czasami gdzieś tam grałem.
Czumam. Dobra, spoko, spoko. Dobra, słuchaj, stary, to tak, o, ty sobie jeszcze zmianki robisz, a powiedz, tak sobie śmigałeś gdzieś na jakieś meczyki albo coś? W sensie, że tak jesteś też kibicem, że tak powiem, aktywnym?
Wiesz co, u nas w mieście jest Gwardia Koszalin, trzecioligowa aktualnie i tam sporo okres czasu, bo parę lat biegałem, jeździłem na wyjazdy i mocno się interesowałem tym, ale to jako kibic, można powiedzieć.
O. A, bo myślałem, że biegałeś, że grałeś też w piłę.
Grałem jako dzieciak, wiesz, gdzieś tam, znaczy ostatni raz grałem chyba w okręgówce, jak miałem 17 lat, nie? Ale tak to jakoś, ja mam sztywne nogi strasznie, do piłki się nie nadaje, wiesz?
Drewno, delikatnie mówiąc.
Tak, ja to bardziej taki walczak, wiesz, gdzieś tam coś wybiegałem, coś poddenerwowałem.
A w defensywie grałeś, tak? Wtedy, czy jak?
Tak, no na lewej obronie grałem.
Okej, okej. To co, ready?
Ja już klikłem.
Klikłem. No to ja również klikam. Słuchajcie, drugi meczyk, Szymi Szyms, Yurkosky. Lecimy pierwszy raz. Nie, my nie gramy ze sobą pierwszy raz. Słuchaj, my graliśmy
Na festiwalu.
na Que Festiwalu, ale tam nie graliśmy 1 na 1, nie?
Nie, nie, 2 na 2 graliśmy, no.
I jaki był wynik, przypomnij?
4-2 dla mnie i mojego ziomka z hypem.
A ja z kim grałem? I przegraliśmy z... No wiesz, to przez hype'a na bank, ty.
No nie, Nie wiem, wiesz co, nie powiem ci dzisiaj, co zawiodło wtedy.
Nie wiem. Tak, tak. No ja tak staram się tak to obstawić po prostu, nie? Pozdrówki hype. Oczywiście jak podszkolisz się trochę w FIFA, to zapraszam, nie? Bo wtedy tak widzisz, przegraliśmy przez ciebie, stary, no jak? No trzeba to otwarcie powiedzieć po prostu, no. <laughs> Dobra, słuchaj, zacznijmy ten meczyk i zaraz sobie w trakcie jeszcze pogadamy, bo w ogóle tak naprawdę to ty jesteś taki debiutancik, można powiedzieć, nie? Jak się czujesz w roli, kurwa, debiutanta w ogóle, co?
Można powiedzieć, natomiast wiesz co, ja w podziemiu siedziałem, siedzę nadal, no bo to nie można powiedzieć, że gdzieś tam przeskok jest mocny.
Mhm.
Natomiast ja tam, wiesz, jestem 10 lat już i się tak, no, tak się z tym wszystkim już, wydaje mi się, oswoiłem, że ty celowo mnie zagadujesz chyba, co?
To właśnie też o tym chciałem pogadać z tobą, że jest tutaj przeszłość duża. Taka jest taktyka na te odcinki ogólnie, nie?
Taktyka, no właśnie.
Spalony.
Coś spalony, no. Tak, no i przez to, że tam gdzieś tam, można powiedzieć, ty 1-0 jest jednak, nie ma spalonego.
No i tak, Jalu?
Ale nie, słuchaj, pogadamy później, dobra?
No jest koniec. Ej, stary, byłem pewny, że był spalony, tak se strzeliłem od niechcenia.
Ja również.
Jak to jest możliwe? No dobra, patrz, no i już nie będzie gadał, nie? I tyle, patrz, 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 dam ci strzelić po prostu, rozumiesz?
Teraz porozmawiamy.
Żebyś... No, mów. <laughs>
Tak, no także ze względu na to, że gdzieś tam obyłem się już z tym wszystkim, poznałem też już sporo osób przez tą dekadę całą, to jakby większego przeskoku nie odczuwam, tym bardziej, że przyszło mi debiutować w czasach pandemii.
No właśnie, to też jest ciekawa rozkmina.
Tak, to zabyło, wiesz co, wiele, wiele jakby gdzieś tam miałem marzeń, że tak, no, marzeń, które chciałem spełnić sobie przy okazji debiutu legalnego.
Mhm. No raczej.
No niestety, wiesz, niestety ta lista nawet, kurczę, chyba jednego punktu nie wypełniłem z niej, bo ani to koncertu zagrać, ani klipu tak naprawdę dobrze musieliśmy, wiesz, kombinować. My mieliśmy klipy zrobić w Japonii przy tej płycie i tak, wiesz, to wszystko trochę mnie zabiło, zajawkę na to wszystko, ale liczę, że gdzieś tam, ależ liczę, że jeszcze tą listę moją prywatną uda mi się uzupełnić, wypełnić.
Mhm. Nie, no raczej, wiesz, myślę, że ta amba w końcu się skończy. Prędzej czy później, ale powiedz w takim razie, bo sobie bo ty mówisz 10 lat i mówisz, że takiego przeskoku nie widać, bo wiesz, wielu młodych, w sensie tych, co gdzieś tam myślą, że wiesz, podpiszą kontrakt, że to już jest, wiesz, chwycenie byka za rogi tak naprawdę i że już tak naprawdę samo się wszystko będzie toczyć, nie? To też możesz to rozwiać te mity, co?
Nic z tych rzeczy. Nie tak, jak najbardziej. Nic z tych rzeczy, jakby mówię, no za wiele się nie zmienia, poza gdzieś tam można powiedzieć, no jakieś nowsze, lepsze furtki się otwierają, ale czy to aż tyle zmienia w samym produkowaniu muzyki?
Mhm.
Raczej w jej odbiorze, bym powiedział, w moim przypadku oczywiście, bo ja też sobie taką taktykę na ten mój debiut to...
Mhm.
Dziękuję, dobranoc. Coś mówiłeś?
Uuu.
Czemu to przełączyłeś?
Przepraszam!
No jest koniec, przecież to jest najpiękniejsza bramka, jaką strzeliłem w ogóle w historii.
To na koniec obejrzymy. Przepraszam, z przyzwyczajenia skipuję to wszystko już.
Ty, aż mi się gorąco zrobiło. Normalnie.
Już zapomniałem, o czym mówiłem, ale to na chwilę odłóżmy to, bo ja tutaj muszę się zrewanżować.
Tak, tak. Ajajaj, ale tutaj no życiówka wjechała, nie? Nie, ale tak to nie gra. Czekaj. Nie, tu, ej, ten już tu kręci. Czekaj. No jest koniec, graj tu spokojnie piłeczką. O. No nie!
Co tu się stanie ze mną?
Nic się nie stanie, słuchaj, tu jest żelazna obrona.
No właśnie. Ale coś mi tutaj, kurde, środek obrony dziwnie chodzi. Dużo miejsca bardzo zostawiają.
Aha.
Virgil przyblokował.
Ajajaj.
Ale
Oleż zagrał. Aj, tak to nie. No i tak ten mecz, słuchajcie, będziecie w ciszy go oglądać, nie? Ogólnie. <laughs>
ja już zaraz, zaraz troszkę się odmulę, tylko muszę zrobić to, co właśnie robię teraz.
Muszę strzelić coś, nie?
I teraz możemy porozmawiać.
Kto zagadał ty, no? No, no, no. I co, ale o czym była gadka? Bo już teraz też zgubiłem wątek.
O tym przeskoku w momencie.
Tak, z podziemia do legalu.
Tak. Ja też obrałem taką taktykę na ten swój album. Świadomie, wydaje mi się, i też. Kurde, widzisz, co tu się dzieje, no. Że ja po prostu współpracowałem z ludźmi, z którymi współpracowałem wcześniej i bardzo mało nowych współprac nawiązałem.
A, w sensie, że nie brałeś, nie chciałeś gdzieś tam zabiegać o fity, że tak powiem, fejmów, żeby gdzieś wybić się.
Tak, tak. Wszystko to jakby, tak, wszystko to jakby naturalnie wyszło. Bity tak samo są, prawie wszystkie są od naszych producentów z naszej ekipy.
Mhm.
I dlatego, wiesz, może jeszcze ten przeskok też nie jest dla mnie taki zauważalny, prawda?
No tak, no bo jak miał być zupełnie by też było inaczej.
Zupełnie wchodzi.
Zupełnie było inaczej, gdyby jeszcze nie było tej pandemii i powiedzmy wjechałyby jakieś takie, wiesz, powiedzmy jeden, dwa takie kawałki, pojechanie jeszcze klip teledysku, gdzieś tam zrobienie takich rzeczy, nagle, wiesz, komuś gdzieś tam z podziemia faktycznie może to zrobić, wiesz, wow, nie? Grube.
Tak, tak, to prawda. A tutaj to wszystko, powiem ci, niewiele się różniło od procesu powstawania muzyki, jak przebiegał do tej pory, prawda? Dobrze, wszystko na spokojnie tu.
A mówiłeś, że a propos odbiorców, że się zmieniło, w sensie, że odbioru, to ten skok był zauważalny, bo wy razem tam, tak naprawdę wy tam z Osaką mieliście te dwa numery takie, które gdzieś tam wypierdzieliły strasznie, nie?
Tak, dlatego ten odbiór też nie, też jakiegoś, wiesz, ja przeskok poczułem przy numerze Yakuza, który, wiesz, gdzie ja robiłem po 50 tysięcy wyświetleń, a tu nagle weszło parę baniek, to gdzieś tam tutaj było to widoczne.
Mhm.
No później te moje solowe rzeczy, podejrzewam, że też ze względu na klimat tych moich rzeczy, na pewno też nie zrobiły takiego odbioru jak te bangerowe rzeczy, ale jakby ja jestem zadowolony, sprzedażowo płyta też poszło bardzo fajnie
Mhm.
i wiesz, jakby finalnie jestem z tego zadowolony. Troszkę jestem zblokowany teraz przez tą całą pandemię właśnie, jakby wiesz, ja jestem raczej człowiekiem, który nie usiedzi za dużo na tyłku, więc gdzieś tam
Kurde, no. Kurde, no jak większość, stary, jak większość raperów, <laughs> wiesz, jest kurwa nie jest lekko, nie?
no, ja muszę, wiesz,
Zwłaszcza tych, co jeszcze przyzwyczajonych do jeżdżenia tak naprawdę cały czas, nie?
tak, ja tym bardziej, że ja gdzieś tam dopiero niedawno miałem możliwości finansowe na to, żeby pozwolić sobie jechać gdzieś za granicę czy coś i wiesz, jakby się odpaliłem, zacząłem korzystać z tego życia, że tak powiem, i no niestety schamować trzeba było to.
Mhm.
Co tu, Mane?
Patrz, wyszedł. Stary, ale patrz, ale widzisz, jak jestem kulturalny, ja ci nie przyłączam, nie?
Co ja mogę powiedzieć?
Jest koniec. 3-2. Dobra, to nie gadamy teraz, tak?
3-2, jedziemy dalej.
<laughs>
Teraz nie gadamy.
Nie.
Ale meczyk dobry, jest wymiana ciosów, nikt tu się nie bada, bardzo dobrze.
Tak jest, dobrze, dobrze, dobrze. Trzeba gierczyć. A ty powiedz, jeśli chodzi o granie, bo ty mówisz, że raczej z ziomalami się ustawiasz, nie grasz tak sobie gdzieś tam też przez neta, gdzieś tam z rapowymi gdzieś tam postaciami, czy też ziomkami gdzieś tam od ciebie.
Wiesz, to ja z Hype'em grałem.
Z kim?
Z Hype'em grałem właśnie kilka razy.
Mhm.
I powiem taką ciekawostkę, że Hype mnie prywatnie 1 na 1 chyba wszystko ze mną wygrał. Być może tam jeden mi się udało wygrać. Także wydaje mi się, że to przez ciebie przegraliście wtedy.
Wiesz co, coś połączenie nam, połączenie nam przerywa coś, wiesz?
Teoria lekowa.
Chyba się dźwięk nie nagrał, nie puścimy tego odcinka, kurwa.
<laughs> Nie, ale wiesz, ogólnie to ja jestem taki właśnie bardziej niedzielny, gdzieś tam może 3 czy 4 razy w życiu w jakimś turnieju nawet wystartowałem, jakimś pubowym takim, wiesz, gdzieś tam grało się o piwko, ale bez większych sukcesów.
O proszę. Mhm. Kumam, kumam. A powiedz sobie w takim razie, no wiesz, teraz jesteś wstrzymany w jakiś tam sposób muzycznie, w sensie muzycznie, nie, ruchowo, ale na bank coś tam się dzieje, nie? Nie marnujesz czasu, domyślam się pewnie, czy jak to wygląda?
Wiesz co, chwilowo,
Jeśli chodzi o nagrywanie rzeczy, bo mixtape też tam in the house'owo działacie też, nie?
tak, pojechaliśmy sobie na Trap House całą ekipką, zrobiliśmy cały mixtape, nagraliśmy tam jakieś 16 numerów.
I gdzieś tam solowo coś tam sobie skubię, przygotowuję się, można powiedzieć, do tego, żeby jak to wszystko się skończy, to ja sobie wtedy odpalę na swój sposób. Wiesz, dla mnie muzyka też jest jakby, ja nie szukam w niej pieniędzy na siłę, tylko wiesz, dla mnie ja mam być zadowolony, ja mam się cieszyć tym i ostatnio taki wers napisałem nawet, że jak coś się przeżyje, to coś się nawinie. I wiesz, jakby ja nie chcę tutaj gdzieś tam na siłę poruszać tematów, które mnie nie dotyczą, tym bardziej, że raczej moja muzyka jest taka osobista i gdzieś tam nie narzucam nikomu swojego światopoglądu, a raczej dzielę się nim.
To prawda.
A trudno, wiesz, trudno coś, że tak powiem, ciekawego dzisiaj zrobić, kiedy no, mamy takie czasy, mówię, no siedzę w domu.
No w zależności też, no są jeszcze niektórzy raperzy, którzy wiesz, stylówkę mają powiedzmy gdzieś tam konceptualno, rozkminkową, że to niezależnie od czasów mogą gdzieś tam pisać numery, nie? Z jakimiś tam rozkminkami, nie? Jak już jest jakie życie, taki rap, a się nie, powiedzmy, nie za wiele dzieje, to jest tam...
Tak, tak. No jakby wiesz, ile można numerów zrobić o tym, że siedzisz w domu, kurde, nuda, nic się nie dzieje ciekawego.
Nie no, tego już słuchać nie chcemy, stary, już na Hot 16 się nasłuchaliśmy, <laughs> kurwa.
No właśnie, dlatego wiesz, dlatego ja sobie po prostu odpuszczam na razie robienie rzeczy, że tak powiem, na poważnie, a bardziej sobie rapuję, można powiedzieć gdzieś tam, nie wiem, czy dla treningu, bo jeżeli coś z tego ciekawego wyjdzie, to na pewno to użyję.
Strasznie dużo. Mhm.
Natomiast bardziej obrałem taką taktykę czerpania z tego zajawki i zabawy na maksa. W sensie robię numer o wszystkim i o niczym, gdzieś tam sobie testuję nowe możliwości.
Kumam.
Ja też nigdy autotunowo nic nie robiłem, zacząłem trochę, można powiedzieć, dla zajawki się tym bawić.
Mhm.
Nie wiem, co z tego wyjdzie, czy ja to w ogóle będę używał, czy nie, ale zawsze jakaś zajawka, nie?
Stary, nie trzeba próbować, wiesz, to nie jest tak, że to jest złe w jakikolwiek sposób, nie? Aż! Bo dobrze zrobione i dobrze użyte, to wiesz, to jest mega, mega narzędzie, nie?
Nie, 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 ja tutaj nie chciałbym zabrzmieć jako przeciwnik jakiś autotuna, bo lubię bardzo rzeczy autotunowe, natomiast ja po prostu, wiesz, no, przez tą moją dziesięcioletnią podróż ja trochę się zamknąłem w takim staroszkolnym klimacie i myślę, że to też trochę słychać na moich rzeczach.
Mhm. Mhm.
Przez co, wiesz, ja mam problemy na przykład z tonacją, takie rzeczy, wiesz, po prostu nie czuję się dobrze, robię, ależ kurwa, no.
Czy?
Czy.
Mów dalej.
Także wiesz, no po prostu teraz próbuję tak czysto dla zajawki, trenuję, można sobie powiedzieć, wokal.
A to nie jest tak, że wiesz, bo wielu, wielu, którzy gdzieś tam się wbijają w końcu, powiedzmy, w mainstream, czy też po prostu wytwórniowo legalnie, gdzieś tam stawia, wiesz, wszystko na jedną kartę, stara się gdzieś tam na swoje postawić i wiesz, już nie w sensie obstawia jako, wiesz, pewnik już tylko i wyłącznie rap, no i się mocno na tym skupia i gdzieś tam się pojawia, wiesz, jakaś presja i tak dalej. U ciebie tak nie ma? Jak to wygląda w ogóle, wiesz, ty, tylko muzyka, czy...
U mnie, wiesz, to nie ma.
U mnie nie ma żadnej, znaczy ja akurat dobrze trafiłeś, bo dzisiaj otworzyłem firmę.
O proszę.
Tak, ale wiesz co, u mnie nie ma czegoś takiego. Poczekaj sekundkę, żeby tutaj nie spieprzyć tego.
Już spieprzyłeś, no mów dalej.
No właśnie. U mnie nie ma czegoś takiego, że jakby ja mam jakąś presję narzuconą przez kogoś czy przez samego siebie. Ja już wiesz co, tyle razy byłem wypierdalany z tej sceny przez różnych ludzi, że i ciągle wiesz, jakby potrafiłem wrócić, że jakby żadnej presji nie mam, co będzie, to będzie. Ja chcę tylko się bawić muzycznie.
Ale w jaki sposób mówisz, że wypierdzielany w sensie przez ludzi?
W sensie wiesz, no ja też tam trochę narobiłem głupot w życiu, nie będę teraz się z tego spowiadał, kiedyś coś fajnego z tego zrobię.
Mhm.
Natomiast wiesz, gdzieś tam miałem pewne możliwości, które nie zawsze potrafiłem wykorzystać.
Okej.
Ale jakoś wiesz, nie chodzę, nie biję się w pierś, nie wiem, czy to dobre słowo, ale się nie, wiesz, się nie torturuję tym, że kurwa miałem taką szansę, a wiesz, a nie pykło. No bo jak widać gdzieś tam, wiesz, mimo wszystko coś się udało z tej mojej muzyki ukręcić, także spokojnie, wiesz, ja po prostu tak jak mówię, wiesz, chcę się tylko bawić tą muzyką i to, czy ona się będzie sprzedawać, czy nie, wiadomo, że gdzieś tam to z tyłu głowy siedzi, ale staram się to jak najbardziej.
No fajnie by było po prostu, wiesz, jakbyś robił dalej swoje, a to się sprzedaje na tyle, że możesz tylko się na tym skupić, nie? Jakby to jest super sprawa, nie?
Tak, i wiesz, jakby no, jeżeli coś wpada, to jest dobrze, jak nie wpada, to wiesz, nie chodzę, nie kminię patentu, żeby, wiesz, żeby się udało, tylko wiesz, robię, po prostu robię sobie.
Kminie, kminie. Proste, proste, rozumiem. A powiedz, jeśli chodzi o polską scenę, bo mówisz, że wiesz, że tam się nie zamykasz, jakby wiesz, że tutaj tylko old school, czy tam autotune i tak dalej.
Tak?
Kogo słuchasz, kogo propsujesz, tak w sensie, wiesz, że ze sceny, z młodych czy starszych? W ogóle wiesz, jak to u ciebie jest?
Kogo ja propsuję?
Albo w sensie, no, albo od kogo zacząłeś, powiedz tak, może wiesz, na jakiej muzyce się wychowałeś, jeśli chodzi, wiesz, o polskie rzeczy.
A, to ja, wiesz co, ja zacząłem od Liroya, Pei, ze względu na to, że moja mama bardzo lubiła.
Okej, no to ciekawe.
Chyba spalony tu będzie.
Spalony, nie?
Nie ma spalonego. Byłem pewien, że spalony jest.
No tak jak ja przy pierwszej.
Tak, i powinienem tutaj nie patrzeć, no właśnie. Tak, także ja na Leroyu się gdzieś tam wychowałem, Pei, dużo Eminema, jeszcze z Tesco, jak mama gdzieś tam kupiła jakieś covery.
Ty, ale to jak mama tutaj wpłynęła mega fajnie, ty.
Tak, no wiesz, mama do dzisiaj jest w tym wszystkim ze mną. Łap. O nie!
Uuu.
Co jest, ziomek, z tobą? To Salah był? Także mama, wiesz, mnie mocno wspiera w tym wszystkim, jara się, dużo, wiesz, dużo słucha rapu, także super.
Sztos, sztos.
A czego dzisiaj słucham? Kurczę, ciężko mi powiedzieć, bo ostatnio bardzo mało muzyki słucham ze względu na czas, bardziej puszczam sobie jakieś playlisty na Spotify'u i po prostu odkrywam, co tam leci, ale
Mhm.
Na pewno Osaka będzie tym, którym się jaram i to nie ze względu na to, że jest moim ziomkiem, tylko bardzo wierzę w niego i trzymam kciuki.
Jasne.
Oki jest na pewno taką postacią, którą gdzieś tam technicznie i ogólnie rapowo się jaram. Dogrywki w ogóle grane są w tej twojej serii?
Chyba tak. W sensie, no tak, zagramy, chyba że strzelę jeszcze jedną, nie?
No masz na to szansę teraz. I jeżeli to wykorzystasz, to będę bardzo zły, ale się nie udało.
Jaki dramat!
<laughs>
No, która jest godzina w ogóle? Pozdrowienia czat, sorry, że musieliście czekać na streama, ale macie pozdrowienia przynajmniej w odcinku teraz, także mam nadzieję, że będzie to nam wybaczone. Czemu wyjdź?
Nie pokazało dogrywki w ogóle.
Nie ma dogrywki.
Co się teraz dzieje?
No słuchaj, będziemy grali rewanż, będzie drugi odcinek. Co możemy zrobić?
Czyli tutaj kończymy go polubownie remisikiem.
Kończymy go polubownie, słuchaj, friendly game. A drugi już zagramy na punkty, poważnie.
No i dobra. Czyli to traktujemy jako rozgryweczkę.
Wiesz, o co chodzi? Potraktujmy to jako rozgrzeweczkę. Wy potraktujcie to również jako rozgrzeweczkę. Tutaj nasza pierwsza rozmowa. W ogóle ty miałeś, kiedy byłeś gdzieś tam wideo wywiady? Nie miałeś chyba jeszcze.
No, takiego poważniejszego to chyba nie, gdzieś tam może jakieś lokalne, ale ja to raczej jestem taki chłopak, który się, wiesz, niechętnie pojawia gdzieś tam w tych, ale tak, ja tutaj śledzę, wiesz, śledzę twoje rzeczy, zresztą wiesz, bo wysyłałem gdzieś tam te no name alerty, także nie,
Czy było gdzieś? No to cieszę się, że do mnie wpadłeś. Właśnie.
skłamałbym mówiąc, że nigdy nie chciałem gdzieś tam sprawdzić się z tą FIFA.
Bang, super.
Teraz mieliśmy okazję 1 na 1, także no szkoda, że remisem się to zakończyło, ale bramki spektakularne.
Ale myślę, że brameczki ładne.
Tak.
Tak jest, bramki ładne. Czekaj, jeszcze tutaj rzucimy, niech sobie polecą. Podsumowanie meczu niech sobie przeleci. O. Słuchaj, to widzisz, bo ja o to też jeszcze chciałem zapytać tak na koniec, słuchaj, już tam chwilę poczekają na tym streamie. Właśnie, No Name Alerty, wysyłanie rzeczy. Kiedy to było, przypomnij mi tak dokładnie, bo wiesz, u mnie tu dużo się tego przewinęło i jaki to był czas i w jakim ty momencie wtedy byłeś i wiesz, i jak w ogóle odczuwałeś to, wiesz, ocenianie siebie na żywo. Zawsze, wiesz, gadam gdzieś tam, czy z Opałem, czy z Floral Bugsem, czy z kimkolwiek, co wysyłali te rzeczy, a później gdzieś tam wystrzelili i wiesz, to jest fajna wspominka. Jak to pamiętasz?
Wiesz co, ja chyba najintensywniej gdzieś tam to podrzucaliśmy do ciebie w styczniu tamtego roku, czy w marcu, przy okazji premiery, przepraszam, numerów ze Stape'a, to jest moja płyta, która wyszła tak.
Tak. Mam fizyka również, dziękuję bardzo.
Super. Tak, i wtedy to najintensywniej chyba wysyłaliśmy. No tak się złożyło, że ten album był dla mnie dosyć przełomowy, także to wszystko się fajnie złożyło. A jaka była druga część pytania, przypomnij?
A jak wiesz, jak się czułeś wysyłając kawałek, wiesz, że kurwa kwestia gdzieś tam oceny, że ludzie i w ogóle, wiesz, jak to odbierasz ze strony, wiesz, jakby twórcy wysyłającego, bo nie zawsze mam okazję, wiesz, tak sobie pogadać o tym, nie? W sensie, wiesz, jak to było, z ziomkami sobie siedzieliście, kurwa, i wiesz, i było, o ty kurwa, Jurek, co ty chuja się znasz, czy coś, wiesz, jak to
Nie, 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 nigdy chyba gdzieś tam nie miałem tak, że się nie zgodziłem a propos swoich rzeczy z twoją opinią, no bo to wiadomo, że moja opinia wywodzi się trochę z czegoś innego na temat moich rzeczy, ale gdzieś tam zawsze fajnie było to obserwować, jak twoja muzyka trafia do kompletnie innego targetu, kompletnie innej grupy ludzi, bo jakby wiesz, gdzieś tam można powiedzieć są ludzie u ciebie na tym streamie, którzy niekoniecznie się przewijali u mnie na moich rzeczach, tak mi się wydaje.
proste. Jasne. No na pewno, tak.
I wiesz, fajnie było po prostu zobaczyć, co tam sądzą sobie, że tak powiem, kurczę, jakby, jak się nazywa?
Wiem, nie zaangażowani odbiorcy tak bardzo, nie? W sensie, że wiesz, nie twoi, którzy się jarają albo, wiesz, mają jakieś oczekiwania, tylko po prostu słuchają jednego z 20 numerów i tak zero-jedynkowo oceniają, czy fajne, czy nie.
Tak. Którzy... O, tak, o to właśnie mi chodziło. O.
No i to też jest wartość właśnie, wiesz, bo dużo osób gdzieś tam gada, że wiesz, kwestia mojej opinii czy coś, ona jest tak naprawdę mało istotna, bo to jest jedna opinia, wiesz, jednej osoby, kurwa, nie? To jest zero monopolu na jakąś tam wiedzę, czy to jest dobre, czy nie, bo to jest zawsze kwestia gustu, ale jak dostajesz nagle, wiesz, las jedynek, że wszystkim się to podoba, wiesz, kurwa, i 100, 200 osób, kurwa, pisze, że zajebiste, no to jest sztos, a jeżeli ci 200 osób pisze, że stary nie siada, to i kurczę, też coś w tym jest, nie? Warto sobie gdzieś tam wziąć to pod uwagę, nie?
Tak, to prawda. No. Dlatego fajnie, wiesz, rzucić się, zobaczyć, jak to ma się w troszkę innym społeczeństwie, małym takim, alertowym.
Mhm. To jest.
Także spoko, spoko. Wydaje mi się, że fajna rzecz.
Jasne, jasne. Słuchaj, porozmawiamy sobie jeszcze o rzeczach przy okazji kolejnego odcinka. Dzisiaj 3-3. Moim i waszym gościem Szymi Szyms. Pozdrawiam serdecznie. Dzięki, byku, za udział.
Pozdrowienia, dziękuję również.
Widzimy się na kolejnych odcinkach. Napiszcie w komentarzu, kogo chcielibyście zobaczyć. Odbijemy teraz od Quality, co? Już ile można, ty. Dwa odcinki z nimi.
A kto był pierwszy w ogóle?
Krzysztof.
Aha, o proszę.
Tak jest, tak jest. No tak nie do końca raper, ale nagrał ostatnio numer, nie?
Jak się skończyło to?
W sensie, no ma 2 czy 3 na koncie, więc ma zaliczone, nie?
A jak się skończył wasz mecz?
Nasz mecz wygrałem.
Aha, czyli z powodzeniem z Krzysztofem mogę ładować się tutaj na mecz.
3-2. Spokojnie, spokojnie, tak jest. Także pozdrawiamy, idziemy do innej wytwórni. Napiszcie w komentarzach, kogo chcielibyście zobaczyć. A my co? Widzimy się na rewanżu i widzimy się na streamach, na No Name Alertach. Pozdróweczki, trzymajcie się, cześć.
Lekko nie harakiri.
Pyk.
Ona mi oko.
Ciebie nie widzi. Ona chce na ostro jak piri piri. Ja jaram. Okej, raz, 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 raz. Nie mogę znaleźć zajęcia, to zarzucam nowe dziaby. Wiecznie oczy mam czerwone i to nie przez sharingany. Po prostu lubię dużo palić jak Maurizio Sarri. Dzisiaj wsiadam w stary.